Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Auronn, a my porozmawiamy sobie o trzynastym odcinku trzeciego sezonu Shingeki no Kyojin, na który czekaliśmy przeszło dziewięć miesięcy. Generalnie zaczynając, końcówka kwietnia to nie jest chyba jakiś szczególnie standardowy moment na rozpoczęcie sezonu, także jestem zdziwiony i szczerze powiedziawszy nie wiem, jak w ramówkę japońskiej telewizji wbije się kolejny sezon Shingeki no Kyojin. Właściwie to nie kolejny sezon, tylko raczej kontynuacja sezonu już istniejącego, czyli sezonu trzeciego, tak? To nie jest sezon czwarty, to jest oficjalnie sezon trzeci, część druga. Co według mnie jest troszeczkę niepotrzebną nomenklaturą. Mogli to w bardzo prosty sposób nazwać sezonem czwartym, aczkolwiek rozumiem, dlaczego nazywa się to sezon trzeci i zaraz do tego przejdziemy. I przechodząc do pierwszej kwestii, czyli organizacji pewnego rodzaju, zaczynając od początku. To będą materiały takie, jakie były recenzje z wcześniejszych Shingeków, z Tokyo Ghoula i ze wszystkiego, co było wcześniej recenzowane z tygodnia na tydzień, dlatego że ja po prostu nie mam tyle czasu i energii, żeby tydzień po tygodniu wypluwać zmontowane, ładne, śmieszne i interesujące materiały na temat kolejnych odcinków danego anime. Tego materiału jest po prostu za mało, a za dużo roboty, żeby nad tym siedzieć. Także mam nadzieję, że z otwartymi ramionami przywitacie pewien rodzaj powrotu yy, związanego właśnie z tymi takimi niemontowanymi materiałami, na których ja sobie po prostu siedzę i glindzę. Do rzeczy przechodząc, trzynasty odcinek, będziemy mówili o nim trzynasty, będziemy mówili sobie po kolei, tak jak dalej będzie to wyglądało, anime będzie miało dwadzieścia cztery odcinki w sezonie trzecim. Shingeki wróciło w formie takiej, do jakiej się przyzwyczailiśmy. Jeśli ktoś pamięta materiały recenzyjne z dwunastu poprzednich odcinków, gdzie my byliśmy bardziej skupieni na tej ludzkiej stronie konfliktu, ludzie kontra ludzie, o czym już od samego początku mówiłem, to wiecie, że ja powtarzałem, może nie za często, ale zdarzało mi się powtarzać, że cały ten konflikt ludzie versus ludzie jest troszeczkę nie w stylu Shingeki. Bardzo się cieszyłem, kiedy Tytani chociaż na chwilę się pojawiali. Tutaj od początku widać, że konflikt znów przenosi się na przestrzeń ludzie-tytani, a bardziej ludzie i tytani zrodzeni z ludzi, bo wracamy tutaj do motywów z sezonu drugiego, do wątku Reinera, Bertolda, prawdopodobnie również Ymir, a także Tytana Bestii, o którym jeszcze praktycznie nic nie wiemy. Ja wiem oczywiście, bo sobie zaspoilerowałem, ale to nieważne. My nie wiemy, tak? Udajemy przynajmniej, że nie wiemy, także wszystkie te reveale, wszystko jest przed nami, tak? Ten sezon zapowiada się na kwestie bardzo ciekawe i dużo można już powiedzieć po samym openingu. I do niego przechodząc. Opening. Opening wraca do stylu Shingeki no Kyojin, tak? Pierwszy, drugi, trzeci opening, teraz piąty. Brzmi, no znowu zespół Linked Horizon oczywiście wraca. Czy w formie? Czy w formie wraca zespół Linked Horizon?
Nie wiem, kto każe temu zespołowi komponować te kawałki w takim konkretnym stylu, ale tak jak odnosiłem wrażenie, że ending do y, trzeciego sezonu, czyli y, Requiem der Morgenrote, czy jakoś tak, był bardzo już podobny w swojej formie do poprzednich openingów, tak tutaj oni się nawet z tym nie ukrywają, tam są po prostu muzyczne wstawki, początek się zaczyna, no może nie identycznie, tak, ale początek jest bardzo podobny do openingu pierwszego sezonu. Yy, padają tam wręcz konkretne słowa, konkretne frazy, już z japońskiego nawet kojarzę te yy, frazy, które mają przywodzić na myśl poprzednie sezony. I okej, to się sprawdza w przypadku openingu piątego z Shingeki no Kyojin. To się sprawdza. Według mnie to tutaj pasuje, że ten kawałek nie różni się aż tak bardzo, że ten kawałek nawet nie próbuje się różnić. To jest kalka z poprzednich openingów, to jest jakiś miszmasz openingów poprzednich. Okej, ten, ten kawałek jest bardzo trudny, więc wiem, że będę nad nim długo pracował, robiąc cover. Ale jest spoko, jest spoko. Będę musiał się z nim osłuchać, żeby zrozumieć jego, prawdaż, yy, rdzeń, tak? Ale to już jest mój problem. Mam nadzieję, że to, co mi się uda przygotować w ciągu najbliższego, mam nadzieję, tygodnia, dwóch, będzie was zadowalać. Natomiast opening jest w porządku, jest to zrozumiałe. I tutaj nawet powiedziałbym, że jest nawet wskazane, bo jak spojrzymy sobie na openingi kolejnych animców, które mają kolejne sezony, które są wielosezonowe, to one bardzo często tracą ten klimat. Szczególnie można popatrzeć po tasiemcach, że tasiemcy mają kawałki, które kompletnie nie trzymają się klimatu zbudowanego na pierwszym czy pierwszych dwóch openingach, nie? Shingeki się tego trzyma, dlatego wiele osób narzekało na pierwszy opening trzeciego sezonu, czyli opening czwarty, który ja osobiście bardzo lubię, bo odbiegał od tego, co Linked Horizon przez wszystkie poprzednie materiały pokazało, ale wracamy teraz do oczywiście Ludzie versus Tytani, trzeba to zaakceptować. Dobra, niech będzie. Okej. Ending. Bo jeszcze jakby przechodząc do tych kwestii technicznych, ending. Ending w swojej formie animacji, tam nie ma animacji, tam jest tylko kilka slajdów, które się przybliżają, oddalają, ale muzyka jest bardzo ładna, jest to bardzo nostalgiczny ending, mnie się podoba. I do samej nostalgii przechodząc. Nostalgia w tym odcinku od samego początku gdzieś tam się cały czas przewija. I co mnie najbardziej się podoba w tym, co robi w tym momencie Shingeki, co robi fabuła i akcja tego anime, to to, że wracamy do lokacji startowej. Mało w ogóle jakichkolwiek historii ma w sobie backtracking. Mało ma histo- mało jest historii o powrocie do domu, że nie było ci w jakimś miejscu przez x lat i wracasz tam i masz różne emocje związane z tym miejscem, różne wspomnienia.
A to w Shingeki się teraz pojawia. I to w Shingeki będzie prawdopodobnie przez jakiś czas obecne. Bardzo mi się to podoba. Jest to dla mnie bardzo fajny motyw. Tego motywu nie znałem, bo ja wiem, że wy jako ludzie, którzy czytacie mangę i po prostu chcecie zobaczyć, jak zostało to zanimowane, możecie się odnieść, no no okej, no ale ja to już widziałem w mandze, więc to dla mnie nie jest tak zaskakujące. Dla mnie jest. Dla mnie to jest bardzo pozytywne odczucie, bo ja niesamowicie lubię motywy powrotów. Motywy powrotów do domu, powrotów do miejsc, w których dawno nas nie było. Wszystkie anime lecą na łeb, na szyję. Nie ma żadnego establishmentu lokacji. To nawet bardzo dobrze widać w grach komputerowych, w, we współczesnych er pe gach. Jak ktoś gra w er pe gie, mam nadzieję, że takie porównanie jest dość precyzyjne. Spójrzcie sobie na Gothica jeden i dwa. Gothic jeden i dwa. One nie miały ogromnych światów. Te światy nie były przeogromne, były mocno wypełnione, były bogate, co krok można było spotkać coś ciekawego. Ale tych światów łatwo było się nauczyć, ich topografii, ich geografii, dlatego, że cała fabuła, cała historia ciągnęła nas w kółko po tym świecie, a nie cały czas nowa lokacja, cały czas nowe miejsce. I to sobie mogę teraz porównać z Wiedźminem, z nowymi dwoma poprzednimi Assassin's Creedami, czyli Origins i Odyssey. W tych grach mamy przeogromny świat, ale nie mamy nigdy szans nauczyć się tego świata. Cały czas patrzymy na G P S, cały czas patrzymy na minimapę, wspieramy się jakimiś tam dodatkowymi mapami, znacznikami i tak dalej. Dlatego, że ten świat jest ogromny i nie ma takiego miejsca, do którego się wraca po zakończeniu fabuły. Tam nie ma powrotu do domu. No, w Origins jeszcze jest, w Wiedźminie jeszcze jest, Odyssey tego nie ma. W ogóle. Nie ma żadnych powrotów. Shingeki ma powroty. Shingeki ma powrót do lokacji startowej. Shinganshina. Miejsce, z którego pochodzi Armin, z którego pochodzi Mikasa, z którego pochodzi Eren. Tam wszystko się zaczęło. Tam upadł pierwszy mur. Mur Maria, jeśli się nie mylę. Mam nadzieję, że się nie mylę. To jest dla mnie świetnym motywem. Nostalgię buduje od razu, bez dodatkowych tam wspomnień, które i tak się pojawiły. Cały ending jest zbudowany na, na tych wspomnieniach, a też kilka tych wspomnień przewinęło się w samym, w samej treści. Dobra, przechodzimy dalej, więc nasi bohaterowie docierają. Wszystko kończy się tam, gdzie się... Yy, przepraszam, zaczyna się tam, gdzie się skończyło, czyli dosłownie moment, w którym kończy się dwunasty odcinek, trzynasty odcinek leci z yy, grubej rury dokładnie tam, gdzie, gdzie nasza historia stanęła. Także ruszamy. Ja wcale w tym momencie nie czuję tej dziewięciomiesięcznej przerwy. Nie, nie czuję tego. Ja, dla mnie to jest jak najbardziej. Chociaż w sumie to nie jest dziewięciomiesięczna przerwa, to jest pół roku. Pół roku, tak? Tak. Tak, bo Shingeki skończyło się, trzeci sezon, pierwsza część skończyło się w wakacje, pod koniec wakacji właściwie, bo wakacje się zaczęło. I teraz pół roku, jesień i zima, dwa sezony, pół roku. A ja mówię o dziewięciu miesiącach cały czas. Coś mi się popieprzyło. No nieważne, dobra.
Więc, aha, jeszcze o jednej rzeczy miałem wspomnieć, yy, czyli to, że ten sezon, dlaczego on się nazywa częścią drugą trzeciego sezonu. Jestem w stanie to zrozumieć właśnie ze względu na to płynne przejście, mimo tej przerwy, tej przerwy się nie czuję. To jest kontynuacja, tak? Bo tak naprawdę ten ark odbicia muru Maria, bo w tym arku w tym momencie jesteśmy, on się już zaczął gdzieś tam na ostatnim odcinku, nawet na przedostatnim odcinku ym, sezonu trzeciego. Ciężko mi będzie mówić, że to nie jest sezon czwarty, ale sezon trzeci, część druga, trzynasty odcinek, tak. Dobra, więc nasi bohaterowie, wszyscy, cała ekipa zwiadowców, sto ludzi dociera do zniszczonego miasta Shiganshina. Pewnie mówię źle nazwę tego miasta, proszę mnie poprawić, jak coś, bo dawno nie wymawiałem nazwy tego miasta, nie wiem, czy kiedykolwiek miałem potrzebę wymówić nazwę tego miasta w swoim życiu, nieważne. W każdym razie wracamy do tego miejsca, budzą się kolejne wspomnienia po drodze i już przy samym lądowaniu Eren zmienia się w Tytana, od razu zamyka ścianę łączącą świat zewnętrzny z murem. Z murem, z światem no wewnętrznym, tak? Z tym, co się dzieje za murem. Pyk. Niesamowity motyw. W innych historiach zaczęłoby się to od razu od jakiejś walki, że on się zmienia, a zaraz wpada na niego, nie wiem, Reiner albo Bertolt od razu, od razu jakiś pierdolnik. Nie. Cisza przed burzą. Zaczyna się to sukcesem. I on, ale oni wiedzą, my wszyscy wiemy. Ten sukces jest za łatwo, tu musi być coś na rzeczy. I tutaj zaczyna błyszczeć Armin. Rola Armina w tym odcinku jest nieoceniona według mnie. To jest po prostu niesamowite, jak bardzo Armin się przyczynił. Armin bezpośrednio z autorytetu Erwina otrzymał dowództwo nad oddziałem. To dla samego Armina jest niesamowite. To jest, to są dla niego ogromne emocje, ogromny, ogromna odpowiedzialność, ogromna presja i to widać u niego. Ale jednocześnie widać, że mimo tego, że on nie jest zabójcą tytanów, nie jest Levi'em, który lata między nimi, nie jest Erenem, który się y, po prostu przeobraża y, i też sieje totalny rozpierdziel, tak? Ale to jest niesamowity taktyk, niesamowity mózg. O, o Arminie się tak mówiło bardzo dużo, ale teraz bardzo dobrze to widać. Ten odcinek bardzo dobrze zakreślił nam Armina jako mózg w tej historii, jako żyjący umysł, który potrafi poprowadzić ludzi do zwycięstwa. To jest gość, który jest w stanie wymyślić najbardziej absurdalną możliwość. Analizuje poprzednie doświadczenia, analizuje, jak wcześniej dali się zaskoczyć, dochodzi do wniosku, że tytani zawsze podchodzą do za elementu zaskoczenia z jakiejś innej strony, która nigdy nie została pokazana. I wymyśla tę stronę. Mury.
Że w murach można się ukryć. Każe całemu oddziałowi te mury zbadać i znajdują ukrytego Reinera. No i Reiner oczywiście zabija y, strażnika, który go zna, znaczy, znaczy strażnika, zwiadowcę, który go znalazł. I już ma się chyba przemieniać, już jest gotowy do ewentualnej ucieczki, ale do akcji wkracza Levi, więc wszystkie dziewczynki zaczynają piszczeć. Aaaa! Nie, ja nie piszczałem, ale ta, ten moment, kiedy od razu on tam wjechał mu, jeb, kosa w szyję, koniec! Nie ma cię, Reiner, leżysz! Yo! Levi w tym momencie robi to, co Levi robi najlepiej, czyli jest kurna edgy, cool i tak dalej, i tak dalej. Ale ja nie piszczałem jak dziewczynka. Mnie się po prostu podoba... Yy, no to, że, że to jest takie badaserskie, to równie dobrze mogła zrobić Mikasa, to równie dobrze mógł zrobić ktokolwiek inny, ale zrobił to Levi. Levi pasuje do tej roli. On jest tym, który ratuje dzień. Dobra, ja to akceptuję, nic ku temu przeciwnego nie mam. Niech będzie. Okej, dobra, lecimy dalej. Yy, nie udaje mu się zabić Reinera, Reiner spada, jest umierający, ale oczywiście od y, otrzymanych ran zmienia się w tytana opancerzonego. Bertolt na razie nie wiemy, gdzie jest, ale wiemy, że tytani mają zasadzkę, której nawet Armin nie przewidział. Udało się tylko Reinera wyczaić i raczej za wiele krzywdy mu nie zdążyli niestety zrobić, więc Reiner jest w dalszym ciągu tak samo niebezpiecznym przeciwnikiem, jak był. W dodatku pojawia się Tytan Bestia i zaczyna nakurwiać kamieniami. I nie jest sam, ma ze sobą ziomków tytanów. I to nie są tytani, którzy przemienili się wcześniej. To nie są tytani, których on jakoś skontrolował. Widzieliście wokół murów yy, ten, tę serię rzędu po prostu złotych piorunów? Oni się przemienili wszyscy na miejscu. Co tam się dzieje? To jest kolejna tajemnica. Czy on namówił kilkaset ludzi, nie wiem, kilkadziesiąt ludzi, bo wiemy, wiemy o tym, już wiemy z historii Ymir, z tego, że tytani przychodzą z murów, wiemy, że za murami w dalszym ciągu jest jakaś ludzka cywilizacja, która przemienia ludzi w tytanów. Zgasło mi tego, zgasło, nie gasi mi, dobra. <laughs> Więc słuchajcie, mamy kolejny sekret. Czy on ściągnął tutaj, no załóżmy setkę ludzi i zmusił ich, albo nie wiem, jakoś przekonał, zbałamucił, zmanipulował do tego, żeby oni świadomie przemienili się w tytanów, bezmyślne istoty, które najpierw muszą zjeść, żeby się yy, zjeść innego Titan Shiftera. Nie ma dużo Titan Shifterów w tym momencie, niestety, w tym, w grze, tak? Mamy Reinera, mamy Bertolda, mamy Erena, mamy Ymir, mamy Tytana Bestię, o którym jeszcze nie będziemy mówili z imienia. Ja wiem, wy wiecie, ale udawajmy, że nie wiemy. I mamy... Yy, kogo jeszcze mamy? Ktoś mi umknął. Na pewno ktoś mi umknął, ale kogoś jeszcze mamy. Niewiele. Generalnie. Niewiele.
Także... No, szkoda, że Roda Rice'a koordyna-, znaczy nie koordynator, tylko jego, bo on się stał Titan Shift. Nie, nie stał się Titan Shifterem, bo nie zjadł nikogo. Mamy pięciu Titan Shifterów. Mało. To jest mało. Ale zobaczymy, jak to się będzie rozwijało dalej, tak? Czyli w-, no, no dobra, już skończmy to. Wiecie, jak jest tutaj, o co mi chodzi, tak? Dla mnie to jest tajemnica. Mam nadzieję, że, że dla was też tutaj tu was uderzyło, że o kurwa, on sprowadził ziomeczków. A to nie są ziomeczki, którzy się mogą odmienić tak jak on. To są ziomeczki, którzy przemieniają się raz w jedną stronę i zaraz pewnie wszyscy poginą. Bo idą na najlepszy oddział zwiadowców. Levi tam kurwa zrobi pogrom. Zobaczymy, jak będzie. Shingeki wróciło w swojej pełnej okazałości. Wraca do swoich korzeni, nie tylko poprzez to, że wraca do konfliktu Tytani kontra ludzie, ale wraca również do miejsca, w którym to wszystko się zaczęło. I to miejsce będzie miało ogromną rolę dla całej tej historii. Takie mam przeczucie i z niecierpliwością czekam na kolejne odcinki. Shingeki powróciło w bardzo dobrym stylu. Czekam dalej. Mam nadzieję, że, że wy również czekacie. Będziemy sobie tak realizować co tydzień te recenzje. Mam nadzieję, że uda mi się to regularnie robić. Już jestem na finiszu z magisterką, a w ciągu kolejnych dwóch miesięcy będę miał koniec studiów. Już nigdy nie będę musiał się uczyć. Będę mógł już tylko pracować i nagrywać dla was filmiki. Jej! To tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeśli spodobał się, e, spodobał wam się mój materiał. Zobaczcie, nauczyłem się teraz montować te filmiki i świadomość tego, że mogę czasem powtórzyć wiele rzeczy, sprawia, że się teraz jąkam, a nie mogę powtórzyć, bo to jest wszystko nagrane ciurkiem, bo nie mam czasu tego montować. Trudno, musicie mi wybaczyć wszelkie zająknięcia. Zachęcam do subskrybowania kanału, jeśli chcecie być na bieżąco oraz oczywiście, w czym nigdy nie zawodziliście do tej pory, także mam nadzieję, że mogę na was również w tym momencie liczyć. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Liczę na to, że powiecie mi coś ciekawego. Oczywiście proszę, bez spoilerów, bo będą shadowbany! Powrót shadowbanów! <laughs> Sam się ucieszyłem na myśl o tym słowie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach z Shingeki no Kyojin. Czekamy niecierpliwie na kolejny odcinek. Cześć!